Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnej pokazówce z zamkniętej bety gry Destiny 2. Dziś, zgodnie z tym co zapowiadałem, przyjrzymy się strajkowi, jaki jest udostępniony w wersji właśnie zamkniętej. Jest to strajk, który za pierwszym razem zajął mi chyba jakieś 30 minut, a nie robiłem go szczególnie szybko. Strajki, dla tych z was, którzy być może jeszcze nie wiedzą, są takimi wydarzeniami właśnie w Destiny, do których potrzeba trzech osób i to są takie zorganizowane misje, ciut trudniejsze od zwykłych fabularnych. I tak jak ostatnio graliśmy moim Warlockiem, tak dziś zagramy moim Hunterem. Zaczynamy. No dobrze, tych aktywności w becie, jak widzicie, zresztą nie ma zbyt wiele, jest właśnie ten szturm, o którym mówiłem. Misja w ogóle fabularna jest chyba do odpalenia tylko raz, za pierwszym razem. Jak tylko tworzymy postać, to przechodzimy tą misję fabularną i tyle, i potem nie ma do niej dostępu. I są dwa tryby Crucible'a, czyli to jest zwykły tryb kontroli, gdzie przejmuje się 3 punkty drużynami 4 na 4 i to jest nowy tryb, bardzo fajny zresztą, niesamowicie mi się podoba i przypomina mi troszeczkę CS-a, to jest tryb odliczania, z tego co kojarzę, na którym są dwa punkty, drużyna atakująca musi podłożyć ładunek w jednym z punktów, przeczekać odpowiedni czas, żeby ładunek eksplodował i nie ma tutaj automatycznego respawnu, jest ewentualnie podniesienie sojusznika po chyba 15 sekundach oczekiwania. Także bardzo, bardzo fajny, taktyczny, drużynowy tryb, który mam nadzieję jeszcze zdążę wam pokazać w tej becie. A póki co, tak jak mówiłem wcześniej, lecimy z odwróconą iglicą, czyli udostępnionym w becie szturmem, czyli strajkiem. Dobierze nam osoby przypadkowe, nie takie, z którymi się gdzieś tam ustawiłem nagranie. Za momencik nam kogoś wyszuka do ekipy. No, dobra, chyba przeskoczę ten moment i po prostu się widzimy, kiedy załaduje się gra. No dobrze, jesteśmy, słuchajcie, dołączyło mnie do dwóch gości. Baker 1 oraz Lace 1, cokolwiek.
Welcome to Nessus. This planet is crawling with Vex.
Nie znam oczywiście tych gości, nie wiem, kim są.
The Red Legion is sending crews. We need to know why. Failsafe, are you online?
Commander, your favorite AI is primed and ready. I have prepared backdoors into several key Vex systems. We have detected a series of seismic disruptions.
O, tył nam robią.
Cabal may be responsible.
Ej, halo, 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 tył nam robią. Co to było? Czemu to było tak mocne?
We need to know what you did.
Ja wiem, że oni są na tych swoich skuterkach śmiesznych, ale to chyba lekka przesada.
Yours are the boots on the ground, Guardian.
Widzieliście, jak mnie to zaorało? Jeszcze mamy ich z tej strony. Dobra, chłopaki widzę też sobie z nimi nie radzą. Co ja mam na tym? O, mam snajpera akurat, doskonale.
To był jakiś strasznie dziwny patrol. Dobra, cel mojej misji jest wyraźnie oznaczony w tym momencie na mapie. Ja chyba sobie nie będę zbyt dobrze radził tym rewolwerem, więc pozwólcie, że ja sobie wejdę może w mój ekwipunek i zobaczymy, co mamy na zmianę. Mamy karabin automatyczny, pistolet maszynowy, karabin zwiadowczy. Spróbujemy z zwiadowczym, bo ja go chyba, <clears throat> przepraszam, chyba jeszcze nie używałem. Coś takiego. Takie ruiny są dobrze znane ludziom, którzy grali w jedynkę. Bardzo ciekawy klimat. Wysyłamy naszego ghosta na zwiad i zobaczymy zaraz, co nam powie. Okej, mamy się po prostu przedrzeć dalej. Będziemy sobie skakać po takich dziwnych, lewitujących platformach. Mamy się przedostać do tamtego portalu, który jest na samym końcu. Destiny, szczególnie w rajdach, miało dużo takich elementów zręcznościowych, właśnie takich skakanek po platformach. I to, co zrobiliśmy teraz, oczywiście było niesamowicie proste i nie było żadnego porównania.
On your right, a waterfall of Vex milk.
Ale tamte rajdowy miały swój klimat, tam się ginęło wielokrotnie, szczególnie na początku, zanim się człowiek do nich przyzwyczaił.
Yes, Vex milk.
Dobra, mam poszedł tutaj, to może zrobię lewą stronę. Legionistów poczyścimy. Właściwie kolosa mogę zdjąć snajperą. Dobra. Jest po nim, a tego też sobie ściągniemy. Czysto, ładnie. Zapraszam ekipę. Czy oni idą? Idą, dobrze. No okej, bezpiecznie wylądowaliśmy i ciśniemy dalej. Wejdziemy chyba w głąb jaskini w tym momencie. Ja ten strajk przechodziłem do tej pory tylko raz, więc ja go jakoś szczególnie dobrze nie pamiętam. I nawet nie bardzo wiem, na czym polega, jaka jest fabuła tego strajku. Wybaczcie. Okej, jakiś moment chyba zagęszczenia przeciwników się szykuje, ponieważ
Oh, we're walking into the light. I think there's a metaphor here, and I don't like it.
pojawił się komunikat o tym, że moje respawny będą ograniczone. To znaczy ja teraz sam się nie będę mógł zrespawnować po 5 sekundach od śmierci i będą musieli to zrobić moi sojusznicy. No, troszkę mocno upadłem, nie pomyślałem o tym, żeby zneutralizować. Czy ja tam dorzucę granat? Pewnie, że dorzucę. O, świetnie.
Hey, Failsafe, you're all cozy in your data core. Any advice on an energy shield?
Oczyśćmy im te tarcze, żeby przeciwnicy też mogli ponawalać w naszego
I believe the nearby Vex constructs maintain that barrier.
kolegę. Dobra, G.
Well, I could have... Okay, we'll shoot them.
Strasznie niskim fire rate ma ten zwiadowczy, ale gra się nim jeszcze w miarę okej. Nie wiem, czy zauważyliście, jak wolno się regenerują granaty w dwójce. Strasznie wolno, po prostu strasznie. W porównaniu z jedyneczką to jest niebo a ziemia. Jeszcze nie wiem, czy wolę ten układ, czy ten stary. Czas pokaże. Na pewno w PvP to dużo zmienia, bo tak w trakcie normalnej rozgrywki, no to taka pierdoła. Ale w PvP to naprawdę zmienia całą taktykę i podejście do rundy. Chyba sobie zmienimy, słuchajcie, ten zwiadowczy na przykład na automatyczny. Koledzy, czekajcie! Mam nadzieję, że oni mnie nie słyszą, bo ja chyba mogę mieć włączony <laughs> komunikację głosową domyślną.
What could the Red Legion possibly be drilling?
According to radio chatter, they want to build more guns. Who could have guessed?
Dobra. Ktoś odleciał tam przed chwilą. Na nich nie ma co marnować snajpery, bo mamy strasznie mało ammo do heavy, a jestem pewien, że mi się przyda jeszcze w przyszłości. Tu nam jeden uciekł. Siema. <laughs> Ale są mocni. A bo ta broń jest tak słaba. No, ten automat chyba jest tak słaby, słuchajcie. Nie czuję, żeby on zrobił coś dobrego dla mnie. A może go sobie zmienię. Jak to się nazywa? No jest jeszcze ten maszynowy, dobra, wypróbujmy. Przetestujmy wszystko, co mamy. Czekajcie, chłopaki, na mnie, co wy tak pędzicie? Okej, no to już widzę ciągnie. To czuć po prostu. Okej, orbów trochę poleciało, ja w sumie trzymam i kiszę cały czas mojego ulta, niedługo go będziemy mogli wykorzystać, tylko na razie nie ma za bardzo na co, bo są strasznie małe grupki przeciwników. Bardzo prosty w ogóle jest ten strike, pomijając walkę z bossem na końcu. Po drodze jakoś nie ma wyzwania. No i tu się, słuchajcie, robi całkiem ciekawie, bo docieramy w taką oto lokację. Przede wszystkim spada tutaj dużo jednostek, a tam dalej są ciekawe wykopaliska, do których zaraz dotrzemy. Co to jest? Co tam się coś świeci? On do czegoś... <gasps> On coś ciekawego znalazł. Co to było? Tam była jakaś skrzynia i ona nagle zniknęła. Ja tego wcześniej nie widziałem. Kolego, czy to jakiś sekrecik odkryłeś, czy nie? I co tutaj jest?
Destiny jest ogólnie grą, w której jest masa sekretów po prostu. Jest dużo ciekawych rzeczy, do których można dotrzeć i wiem, że ludzie już eksplorują tę mapę. Ja na razie sobie nie chcę robić spoilerów, ponieważ sam bym chętnie poeksplorował, zanim się dowiem w ogóle, co tam u innych słychać. Dobra, podgonimy trochę, bo oni już się pewnie wkurzają, że mnie nie ma z nimi. Tutaj czysto, tu czysto, oni z dystansu chyba wszystkich ściągają. Nie, nie ma sensu tego ściągać, byśmy tylko się wypakowali z ammo. Nie poczuł. Wow, stary, chill. Dobra. Tam coś jeszcze jest? Nie, jakiś taki dym jest gęsty, tu nic nie widzę, wybuchy. Jezu, normalnie lądowanie na Normandii, wersja Destiny.
Friendly suggestion. Drop them first, Cap.
Dobra, wiecie co, my się zbliżamy do punktu, w którym ja powinienem przestać się tak bawić. Bo zaraz ginę. Przychillujmy, trochę się zregenerujmy. I się rozejrzymy, co my tu mamy? Okej, no właśnie. Jest tutaj tego trochę. Tu właściwie może już mi się przydać mój hand cannon i sobie z nim polatam. On jest fajny, ja go lubię. Cześć ekipa. Właściwie to kurde, odpalmy ulta. Nie będziemy go kisić całe życie. Trzeba go w końcu... Co mnie bije? Co? LOL? Czy to był ten koleś jeden duży, czy na mnie coś wbiegło po prostu? Bo to jest czasem trochę piesków. Których zresztą nie było w jedynce. Już cię ożywiam, stary, już cię ożywiam. A, bo on ma te rakiety swoimi, którymi łupie tak na maksa, dobra. Leży, G. Ale łupał mocno, trzeba mu to przyznać. Dobra. Pierwszy punkt chyba będzie przyjęty. O nie, oni tam jeszcze żyją, jest ich całkiem sporo. Okej. Lecimy na drugi. Secondary mam full? Secondary mam full chyba w takim razie, bo już nie mogłem podnieść paczuszki. A jak się tu wchodzi? Tutaj, witam, witam, witam.
Just so you know, I have detected a massive Vex energy signature.
To wszystko. Dobra, poczyszczeni.
And the Only way to reach it is down past those giant pointy drill bits?
Tak, właśnie to, o czym mówiłem.
Good.
Punkty wydobywcze. Wow, wow, wow. Niezbyt to było rozsądne z mojej strony. Pff, jeszcze nożem nie trafiłem. Jeszcze nie przyładowałem, brawo ja. No leżeć! Co jest z tobą? Jesus. Ale uparty. Okej, dobra. Tu musimy jakąś maszynerię otworzyć. I chyba w to wskoczyć. Dobra. Czy tu coś się robi? Nie, to jest nieaktywny panel. Czy tu się gdzieś wchodzi? Tak, tu się zdecydowanie wchodzi. Witam. Ała, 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 ała. Tu jest panel, który musimy aktywować. Zaraz to zrobię.
I think they want their drill back.
Lecimy, chłopaki. Gladiator na mnie ciśnie. Gdybyście mi pomogli, byłoby super. Dobra. O, fajnie, nie ma mamo. Zaraz będzie po mnie. Jeszcze psy się dojechały. O fuck, będzie grubo. Powiem wam, że będzie grubo. Spróbujmy go podnieść, póki jest chwila. Jest chwila, dobrze. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Jakiś granat by mi się przydał, zaraz będę miał. Mam. Super.
Let's hope this thing launches in the right direction.
Fuck.
It's going to be a short
Fuck. Dobrze, że to nie skacze. Jakby to jeszcze skakało, to już w ogóle było po mnie. Jest gladiator jeszcze. Dojeb typa. Super. Dwa patrole? Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Też mi się niedługo będzie ammo kończyło pewnie. Chyba po wszystkim. Zbierzmy primary. Przeładujmy. Okej, już do was biegnę, chłopaki. Tu jest jedyny punkt, w którym mogę wyskoczyć, więc go użyjemy. Jestem.
Dobra. Czemu nasz kolega nie żyje i dlaczego tam? Stary, ja już tam nawet do ciebie teraz nie wrócę, choćbym bardzo chciał. Trudno, musisz sobie sam poradzić, się ożywić i do nas dołączyć. Dobra. Chyba tędy. Tak, zdecydowanie tam. Powiem wam, że ten rewolwer jest spoko. Do wszystkiego go mogę używać, mi się podoba. Ja ogólnie rewolwerów najbardziej lubię używać właśnie w PvP. Mam wrażenie, że takie są bedesowe. Dobra. Pocisnęliśmy go trochę z ulta. Jak się nazywa w ogóle ta klasa? Strzelec po prostu. Słabo, mogli go jakoś tak faktycznie coś tam ze słońcem nazwać. Albo z ogniem, albo cokolwiek.
I'll be honest, I don't like this one bit.
No, wygląda to troszkę niebezpiecznie. Trzeba by...
Oh, please. No, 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 please, please, no!
Wow, wow! Chyba do mnie strzelają. Muszę bardzo uważać ze skokami. Fuck! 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 Oh! Spadłem ze skarpy. Podniesiesz mnie, kolego? Dziękuję ci najmocniej. Uciekamy stąd. Dawaj do góry. Dobra. Teraz ja po ciebie zejdę. Tylko musi to coś przylecieć. Okej, jesteśmy i żyjemy. Zapraszam dalej. Czysto? Kto jeszcze? Kto znowu? Tutaj. Jak ty to zrobiłeś w ogóle? To możliwe? Chodźcie po prostu za mną. Ja was oswobodzę. Nie wiem, czy przypadkiem już tu nie jest zejście. Nie, jeszcze nie, ale blisko. Wow! Dobra, dojechany nożem. Ty, tu jest jaskinia. Nie, tylko wygląda na jaskinię. Blaze, czy ty możesz coś tam sensownego w końcu zacząć robić dla drużyny? Dobra, ja już jestem przy wejściu tak naprawdę i poczekam tu na nich, o ile ich tu jeszcze nie ma.
Dobra, on wskazuje paluszkiem, żeby iść dalej, więc nie czekamy na Lace'a, on tam sobie do nas dojdzie. Powoli się chyba zbliżamy do miejsca, w którym będziemy się mierzyć z bossem, jeśli dobrze pamiętam. Zresztą tak, no czasowo nawet by to tak wyglądało. Szybki przeładunek. Dobra. Zaczynamy.
Zavala, we found it. Big Vex. Bigger guns.
Good hunting, Gato.
Nie ma żadnej tarczy, więc jest w miarę spoko łupanie w niego. Koleś tam nawala z ulta, bardzo dobrze. Jakoś tak niechętnie mu hapsy schodzą. Musicie przyznać. On zacznie zaraz spawnować te swoje przydupasy, niestety. Ała! Dobra, trzeba ich poczyścić, bo będzie zaraz źle. Właściwie to zrobimy to pistolem. Będzie dużo szybciej. Liczymy na odrobinę wsparcia. Przeniósł się tutaj. Zgarnę go na siebie najlepiej. Jestem w ogóle jedynym żyjącym guardianem, super. Średnio wiem, co mam zrobić, bo ja się nie ukryję na razie przed nimi. Fuck, idzie tu. Czyść to, czyść to i się chowaj, i się chowaj. What the fuck? Nie strzelaj, nie strzelaj! O! Dobra, są, wrócili. <laughs> A to było fuksiarskie. To jest dopiero pierwszy stage jego walki. To jest dopiero pierwszy stage jego walki, a my tak się męczymy. Czy oni podnieśli poziom trudności gdzieś w międzyczasie? Mi się niedługo ammo skończy. Lecę szybko tutaj, zobaczyć, czy coś nie powypadało. Nie. Nie ma.
Hey, what's happening to the floor?
Nie ma ammo. I znika podłoga. Jest słabo z amunicją, mi się pysie. Jest słabo z amunicją. I to jest trudny etap tej walki, niestety. Myślę, że jeśli się ginie, to się ginie tylko tutaj.
Dobra, ktoś odpalił ulta. Jak on napierdziela? Gdzie tu się mogę schować? Tu na przykład.
Energy change. Watch out.
Dobra, musimy chwilę O! Zaraz ginę. Nie, żyję jeszcze, ale to fuksem, dosłownie fuksem. Szybka regeneracja, spróbujemy Lace'a podnieść. To jest Lace? Tak, Lace. Czemu on zawsze nie żyje? Czy ten koleś kiedyś żyje? G. Dobrze. Dobra, jak widzę, że mi te hapsy zaczynają schodzić, to się nawet nie będę pieprzył, tylko będę... O! Prawie spadłem pod mapę! Aro Goblin. Dobra, leży. Mam naładowanego supera, więc go wykorzystam. Chyba go zmarnowałem, ale to nic. Przestań! Co za many!
Uh-oh.
Okej, dobra. Ubiliśmy kolejną warstwę. I to jest ostatnia teoretycznie. Jakaś amunicja naprawdę mile widziana, bardzo mile widziana. Jest i kolega boss. Lace został na górze oczywiście, no bo co się będzie z nami męczył? Jakby ta walka nie była wystarczająco trudna. O, regeneruj życie, regeneruj życie, proszę. Dobra, trochę schodzi. Chyba się zaczynają pojawiać miniony z tego, co widzę. Tak, zdecydowanie zaczynają się pojawiać. Skończyło mi się ammo w secondary. Co przypał. O, tu coś z nich wypada. Heavy nawet jakieś wypadło z tego, co widzę. Muszę tam przejść. Jest secondary, secondary. Ale nie ma primary nigdzie, no o co tu biega? Przecież widzę, że we mnie mierzysz. Właściwie to weźmy heavy, zużyjmy.
Fuck. Spieprzyłem trochę. Ale idzie nie najgorzej, powiem wam. Może za pierwszym razem padnie. O, wow, wow, wow. Tu trzeba czyścić. Tu trzeba mi się czyścić. Tam musi być czysto. Bo inaczej będzie po nas. Gdzie jest boss? Ja bossa nie widzę. Okej, widzę. Ma strasznie dużo hapsów jeszcze. Czy ta woda się podnosi, czy mi się wydaje? O, lecimy z secondary, bo jego więcej wypada. Jest jeszcze więcej tutaj. Ła! Jeszcze mnie oślepił. Idę po ammo, proszę mnie osłaniać. Jest trochę primary, dobrze.
In your face!
Czyżby... Okej, chyba głowa mu odpadła, tak, to dobry znak prawdopodobnie. Pewnie wysypie się teraz na niego, na nas masa jego minionów i musimy go bić w brzuch. Fuck, ale trochę mniej agresywnie niż ja to robię teraz. Dobrze. Dobrze. Co tam, kolego? Chyba chce do mnie podejść. Shit! Czy ty widzisz, co tu się dzieje, stary? Czy ty to czyścisz? Czyścisz, dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. Ale ja obrywam tutaj. Dobra, chyba z tego będzie łatwiej jednak. Szybka regeneracja, szybka regeneracja. Jezu, jak on łupie! Stary, ja stąd spadam. Nie możemy być tam we dwóch. Ja sobie pójdę tu, o, zagospodaruję nowe miejsce. Kończymy to zaraz, panowie, kończymy to. Czuję to. Czuję to. Skończony. <laughs> Haha. Dobrze. Bez śmierci się udało na szczęście. Poza jednym oczywiście wskrzeszeniem, ale to się nie liczy.
Hey, Failsafe.
To nasza nagroda, panowie.
Yes, friendly ghost?
We did it.
Super!
We did a great job.
Zdobyłem fragment zbroi. Jak gdyby są dwa sety.
Admit it.
Jeden jest za PvP, drugi jest za PvE.
Technically, the captain did.
I to jest właśnie głowa z PvE.
You live in his backpack.
Cieszę się, że coś takiego mi wypadło.
Switch off.
I co jeszcze mi wypadło? Jakaś broń. Aha, to już miałem niestety. Nic nowego. Super. Chłopaki też tańczą, też się cieszą. Słuchajcie, tak się prezentuje strike. Tak się prezentuje jedyny strike, jaki zaprezentowano w becie zamkniętej Destiny 2. Dawajcie znać, co o nim myślicie. Wydaje mi się, że jest mocno standardowy, jeśli chodzi o Destiny, przy czym wydaje się być trochę bardziej efektowny, powiedziałbym. Ten moment, gdzie ta piła łupie kamień, jest całkiem spoko. Moment, w którym jesteśmy na tej platformie, gdzie są te takie diabelskie psiaki i ci kolesie, którzy na nas szarżują. Te momenty ze skakaniem przez portale, no jest trochę bardziej chyba zaawansowane niż w jedynce, jeśli miałbym powiedzieć. Raczej na plus ja jestem nastawiony. No. To tyle chyba na dziś. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę przed końcem bety nagrać dla was jakiś materiał z trybu PvP, z obu właściwie trybów PvP, ale co wyjdzie w praniu, no to czas pokaże. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia, pa pa!